Ostatnie mecze dwa, mimo że jeden wygrany z H K S-em i przegrana z, ostatnia z U W Warszawa. Nie napawają może mnie optymizmem, e, co do dalszych gier dziewczyn. E, poza tym w meczu z U W mieliśmy trzy kontuzje. Nina Stachowiak w ogóle nie mogła zagrać, gdzie jest główną, e, zawodniczką obrony, wchodzi tylko do obrony. Nie mogła w ogóle zagrać. E, Agnieszka ma problem z łokciem, y, który no, ta kontuzja się odnawia, ale już jest, już jest coraz lepiej. I Asia Kucharczyk, która miała problemy z plecami. No i ta gra nasza no, nie układała się od samego początku w meczu z Warszawą. Mimo że były dobre fragmenty, bo z analizy gry były momenty, gdzie wybranialiśmy dziesięć piłek, y, w obronie, a nie potrafiliśmy rzucić żadnej bramki. To, to bardzo bolało, ale nad tym będziemy pracować, nad właśnie dłuższym rozgrywaniem akcji, nad nieprzypalaniem rzutów, nad graniem z głową. Y, Dużo teraz mamy zajęć z piłkami, żeby <laughs> no, poprawiać chwyt, podanie, y, bieganie tak samo, bo tego biegania nie było w ogóle. Miejmy nadzieję, że dziewczyny poprawią to, bo jedziemy do, do Zgierza bez żadnego ciśnienia. Ligę tak naprawdę, nie, ligi już nie wygramy, mamy cztery punkty, pierwsza drużyna ma dziesięć, przy siedmiu zespołach to jest strata nie do, nie do odrobienia. Jedziemy dobrze zagrać. Teraz już będziemy grać tylko mecze po to, żeby poprawiać jakość gry, nic więcej. Jestem dobrej myśli, bo ja zawsze wierzę w dziewczyny, że będą dobrze grać. Zresztą ja widzę je codziennie na treningach i możecie mi wierzyć, że nie pokazują tego na meczach, co, co naprawdę umieją, ale to przyjdzie z czasem, z doświadczeniem, z ograniem się. Mecz ze Zgierzem będzie ciężki. Zgierz, y, jest beniaminkiem ligi. Na początku miał słabe wyniki, ale ostatnie dwa mecze naprawdę zagrał dobrze, mimo przegranych, ale były to przegrane minimalne z Ochotą i z Kielcami. Także delikatna obawa jest, ale my mamy tylko dobrze zagrać.